Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.
A teraz, proszę Państwa, przenosimy się do Berlina. Do Berlina, z którym łączymy się, bo jest z nami pani dyrektor Instytutu Pileckiego w Berlinie, Hanna Radziejowska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Gdyby można było troszkę bliżej mikrofon, myślę, że nasi słuchacze bardzo by to docenili, bo ten głos trochę, jak słyszą Państwo, odległy faktycznie z Berlina do nas dolatuje.
Ja mówię, nie wiem, czy teraz jest lepiej?
Pani dyrektor, dzień dobry. Tak, teraz słychać troszkę lepiej, dziękuję. Pani dyrektor, jak wygląda odbiór w Niemczech tego, co dzieje się na Ukrainie, tych zbrodni, które popełniają chociażby w Buczy Rosjanie? Czy to wywołuje tak duże poruszenie jak w Polsce chociażby?
No, w Niemczech trzeba powiedzieć, że trwa wielka dyskusja i ten spór o odpowiedzialność za współfinansowanie, doprowadzenie związkami gospodarczymi, politycznymi z Putinem do tego, że Ukraina została zaatakowana i są dokonywane takie zbrodnie, no to się dzieje cały czas. I zresztą to widać na poziomie sondaży, że z początkowych sondaży i takiego przekonania, że nie wolno ani dostarczać broni, ani nie można, no nie wiem. Przepraszam, bo ja tutaj strasznie jakiś też mam pogłos.
Po naszej stronie, pani dyrektor, zdaje się, że wszystko w porządku. W warszawskim studiu 7:09 jedynie słońce zagląda przez okna, więc mam nadzieję, że uda nam się ten głos uzyskać, a my w każdym razie słuchamy. Ja też zamieniam się w słuch, jak to w Niemczech wygląda.
No, w każdym razie dokończę jeszcze tą myśl, że zmieniło się bardzo w sondażach, właśnie od takiego momentu, kiedy większość była przeciwna wspieraniu Ukrainy i wysyłaniu broni i embarga. No w tej chwili to jest po połowie, tak? W związku z czym można powiedzieć, że przez te 2 miesiące te wszystkie dyskusje w telewizjach, artykuły, one, no, jakby ta też informacje właśnie, Bucza była jednym z takich kluczowych momentów, można powiedzieć, takiego wstrząsu. Natomiast no, to też nie jest takie proste, bo nie jest proste, jeśli chodzi, patrząc nawet na ten ostatni list intelektualistów niemieckich, którym było jakby wyraźnie powiedziane, że nie wolno, znaczy, że odpowiedzialność Niemiec polega na tym, żeby nie doszło do kolejnej wojny tak, atomowej i że to w jakimś sensie w domyśle to jest nie nasza sprawa, co się dzieje, to ukraiński rząd powinien wziąć odpowiedzialność za swoją ludność cywilną i lepiej by było, żeby ochronić tą ludność, żeby Ukraina się poddała i żeby ta wojna się zakończyła.
Mhm.
I to jest dosyć też taka świeża sprawa, to cały czas ma swoje reperkusje.
Ostatnio absolutnie taki wstrząsający materiał w talk show Anne Will, gdzie ambasador ukraiński Andrzej Melnik jakby rozmawiał z jednym z sygnatariuszy tego listu, Haraldem Walzerem, który jakby mówił nieprawdopodobnym tonem <laughs> do ambasadora i go pouczał, że historia Niemiec i każda rodzina niemiecka ma doświadczenie wojny i on powinien słuchać i my wiemy, jak tej wojny uniknąć.
Brzmi to absolutnie szokująco, myślę, że dla polskich słuchaczy, bo rozumiem, że to mowa o liście, który na początku maja, zdaje się, wypłynął na światło dzienne, liście intelektualistów, którzy mówią, że musimy zrobić wszystko, piszą niemieccy intelektualiści, żeby uniknąć trzeciej wojny światowej. Tam w ogóle pada takie stwierdzenie, o ile dobrze pamiętam. Czy to jest tak, że faktycznie Niemcy nawet po tych dramatycznych zdjęciach z Buczy czy innych miejsc, gdzie Rosjanie dopuszczają się absolutnie tragicznych, absolutnie trudnych do opisania czynów, no Niemcy wciąż bardziej myślą o możliwości tej trzeciej wojny światowej, czy jednak ta perspektywa ofiar zaczyna się przebijać, bo no, z tego, co pani mówi, zdaje się, że jednak chyba nie.
To znaczy oczywiście, że są Niemcy, którzy nie tylko opowiadają o tym, znaczy są dziennikarze, są teksty, które opowiadają o tym, co się dzieje w Ukrainie, o zbrodniach, są no, też osoby, powiedziałabym, z takiego świata polityczno-intelektualnego, jak, nie wiem, Ralf Fuchs, Marie-Louise Beck, którzy chyba jako pierwsi pojechali do Kijowa. I oni mówią, no, można powiedzieć tak samo jak Ukraińcy, tak, w bardzo zdecydowany sposób o tym, co naprawdę się dzieje. Ja bym powiedziała, że w Niemczech nie ma problemu z dotarciem do informacji, czy też takiego wstrząsu, jakby, że ta wojna jest w Europie. Zresztą też trzeba docenić i bardzo, jak chciałam, znaczy nieprawdopodobni są sami też diaspora ukraińska, która działa w Niemczech. My jako Instytut Pileckiego współpracujemy cały czas też tutaj z na przykład właśnie z diasporą Wicze, która bardzo jest, można powiedzieć, taka artystyczno-kulturalna i oni, bo to też trzeba podkreślić, że środowiska intelektualne, artystyczne ukraińskie są absolutnie twarde, jakby nie tylko sam ambasador Melnik, ale właśnie też no, te tysiące Ukraińców, różnych liderów i twórców, którzy jakby potrafią i różne performance, i akcje, i właśnie teksty i debaty, które są absolutnie stanowczo jakby ustawiają pewien sposób widzenia i to prowadzi do pewnych zmian. Natomiast ja jeszcze raz to powiem, to nie jest kwestia informacji, tylko to jest kwestia pewnego schematu myślenia i wyobrażenia. To w tej chwili zostaje, jakby podlega no, ogromnej zmianie, to znaczy jak się traktuje Ukrainę, jak się traktuje Wschód, jak się traktuje naszą część Europy. I to dotyczy zarówno tego geopolitycznego, politycznego i gospodarczego ujęcia, jak i właśnie, nie wiem, w kwestii pamięci, wyobraźni na temat naszej historii i tak dalej.
Nawiązała Pani do tych akcji społecznych, tych performance'ów, które Ukraińcy, nie tylko w Niemczech przecież, ale w bardzo wielu miejscach na świecie tworzą, robią. Ja bym chciał zacząć jeszcze tamten wątek zamykając, zacząć wątek właśnie od pytania o akcję Tanks for Ukraine. To jest wspólna akcja społeczna w Niemczech, która zdaje się no, zaskoczyła przynajmniej niemiecką opinię publiczną, a zwłaszcza z tego, co czytałem, niemiecki internet, bo była bardzo, bardzo sugestywna. Czy takich akcji, takich performance'ów faktycznie jest więcej i czy Niemcy je dostrzegają w taki sposób, że to zmienia ich, powiedziała Pani, że to zmienia ich perspektywę patrzenia, ale czy to jest zmiana długofalowa, długotrwała, czy tylko taka momentowa?
No, tą akcję rzeczywiście zrobiliśmy razem, bo to było związane z 8-9 maja, czyli zrobiliśmy taki klip i też rozpoczęliśmy debatę o tym, jak upamiętniane jest pokonanie nazistowskich Niemiec przez aliantów, to znaczy są same pomniki Armii Czerwonej, <laughs> a jeden nawet pomnik jest z cytatami Stalina. No, tam w tym klipie, który żeśmy zrobili, było zabranie czołgów, czołgi z Charkowa, które będą oddane do Charkowa, które się broni przed Rosjanami.
Czołgi wytworzone w Charkowie, to powiedzmy naszym słuchaczom, bo to chodziło o te historyczne T-34 jeszcze modelu sowieckiego, które stoją na cokołach, proszę Państwa, też w Polsce, więc znamy to z naszego własnego podwórka.
I oczywiście to tak, czołgi, tak, T-34 było zaprojektowane, to się dowiedziałam właśnie od przyjaciół Ukraińców, jakby pomysł na ten czołg był w tej fabryce w Charkowie, natomiast no oczywiście jak Niemcy zaatakowały Rosję, to oczywiście ta fabryka sama była ewakuowana, natomiast jakby ta zabawa, jakby tą historią, pokazywanie też, no też takiej bardzo dla Niemców nie znaczy właśnie oni nie mają świadomości i nie chcą mieć tej świadomości być może po prostu, że w Armii Czerwonej no byli właśnie też i Ukraińcy, i Białorusini, i że to jest w ogóle bardziej też skomplikowana historia, plus oczywiście ten problem właśnie upamiętnienia Armii Czerwonej, nieupamiętnienia aliantów, którzy, bo to oczywiście Berlin bywali polscy żołnierze, Armia Czerwona i tak dalej, ale przecież nie byłoby możliwego pokonania Niemiec bez oczywiście wszystkich aliantów i takiego pomnika nie ma. Nie ma takiej świadomości właśnie o dwóch totalitaryzmach, czyli co dla nas, dla naszego regionu oznaczali Sowieci. Oczywiście Armia Czerwona wyzwoliła Auschwitz, ale przyniosła też terror i dla wielu z nas przyniosła po raz kolejny ten terror i przemoc i zbrodnie. W związku z czym my chcieliśmy oczywiście jakby takim mocnym akcentem pokazać, tak, Ukraina potrzebuje teraz czołgów, teraz potrzebuje pomocy i ta historyczna jakby analogia, że Charków wtedy no, te czołgi zdobyły Niemcy nazistowskie z Charkowa, a dzisiaj Charków jest bombardowany i trzeba im dać czołgi teraz. Natomiast jeśli chodzi o same performance i taką wpływ tego, co my robimy, znaczy co robią właśnie diaspory, co robią właśnie artyści ukraińscy i tak dalej, to ja myślę, że tak, to ma znaczenie i ja to widzę, jakby oni, bo ja ich obserwuję jakby od samego początku, znaczy te różne środowiska, ponieważ my współpracujemy właściwie od początku wojny, oni się do nas najpierw wprowadzili, potem budowali te struktury, mówię do nas, to znaczy Instytutu Pileckiego, a teraz mają swoje biura w różnych miejscach i jest ich naprawdę, są niesamowicie zorganizowani.
W Berlinie.
Ja to obserwuję na takim poziomie, że nie wiem, jeżeli Die Welt zatrudni tą byłą propagandzistkę rosyjską, no to natychmiast idą, robią świetny performance, nie wiem, nie istnieje była propaganda i redakcja Die Welt jakby zaczyna się tłumaczyć, zaprasza ich na spotkania i tam, nie wiem, muszą, <coughs> jakby tam zaczyna być pewne trzeszczenie jakby w samym, no nie wiem, tym jak to jest postrzegane, czy też, nie wiem, było bardzo, naprawdę te obchody 8-9 to były wstrząsające w ogóle, bo jak pokazywali mi nasi przyjaciele, że oni udokumentowali 200 z filmami w ogóle takich sytuacji przemocowych i niereagowania policji na zetki, na rosyjskie flagi, przy takiej niesamowitej aktywności policji berlińskiej, usuwania ukraińskich jakichkolwiek symboli z przestrzeni wokół tych pomników, w tym, nie wiem, nasza jedna z dziewczyn miała po prostu małą wstążkę żółto-niebieską i nie przepuścili ją przez ulicę, bo miała znak ukraiński.
Mhm.
I pani burmistrz jakby zaczęła się tłumaczyć bardzo gęsto, też wyszła do nich w ramach ich performance'u i akcji pod Senatem Berlina, pod ratuszem Berlina. No i obiecała, że absolutnie, no to rzeczywiście to jest skandal, oni pokazali film i że ona będzie przepytywać policję.
Mhm.
To oczywiście to nie jest tak, że to jest stuprocentowe zwycięstwo, ale ja po prostu, to widać, jak oni wymagają w każdej sytuacji i nie odpuszczają i politycy niemieccy, intelektualiści niemieccy zaczynają mieć tego świadomość, że ta łatwość z takim właśnie traktowaniem no, wschodu, Ukrainy, że to w ogóle nie ma co słuchać, w ogóle nie ma sensu w ogóle rozmawiać, to to się zmienia.
Że to się po prostu zmieniło. Bardzo dziękuję, pani dyrektor. Musimy naszą rozmowę dzisiejszą już kończyć, ale mam nadzieję, że jeszcze nie raz usłyszymy się na antenie poranka 7:09. Pani Hanna Radziejowska, Instytut Pileckiego w Berlinie, była moim i państwa gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę i życzę dobrego dnia. Mam nadzieję, że pogoda w Berlinie równie słoneczna, co tutaj u nas w Warszawie.
Tak.
Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.
7:09. Twój początek dnia.